Dzień dobry, witam Was w zimowe popołudnie. Dzisiaj, tak jak mówiłem, dzień taki urzędowy, ale powiem Wam, że mega dobrze wykorzystany. Wszystko, co zamierzone, to zrobione, czyli tak, byłem w Warszawie podpisać aneks do umowy o zadany. Także już mam tylko do 15 złożyć wniosek o płatność i będzie wszystko ok. A tam już też praktycznie papiery są gotowe, bo dzisiaj na powrocie jeszcze do Powiatowego Wydziału Komunikacji ze starostwa zajechałem i zarejestrowałem beczkę, także beczka jest już zarejestrowana, więc wszystko jest już gotowiutkie, żeby składać kwity. No i czekać na pieniążki, miejmy nadzieję, ale tutaj już chyba wszystko powinno być dobrze. Dobrej myśli jestem, więc także dzień troszeczkę zmarnowany, nie zmarnowany, bo trzeba było takie urzędowe rzeczy pozałatwiać. Można powiedzieć, że wykorzystany w 100%. I teraz co, przyjechałem, chwilkę odpocząłem po tej podróży, bo nie wiem jak wy, ale ja to zawsze, kurczę, wracam z bólem głowy, jak więcej trzeba objeździć albo też po urzędach pochodzić. Mnie zawsze baniak rozboli, więc te pół godzinki trzeba było odpocząć, troszeczkę ogarnąć sytuację i zaczynamy obrządeczek. I dzisiaj obrządeczek zaczynam od ścielenia w Betlejemce. Tam dwie belki stoją do zasłonięcia od wiatru. I chyba trzeba będzie jeszcze jedną dostawić, jak tą wezmę. Jedną wyścielę, bo piździ, znowu piździ, nie przestaje. Także co? O, ta dobrze leży akurat, to tą wezmę do ścielenia, pościelę. Jedzonko rano dostały. Mam nadzieję, że wąż nie zamarzł, bo dzisiaj było na plusie i tą beczkę zaleję. A jak nie, to chociaż, że do rana starczy. No i w sumie summa summarum 15 minut tutaj obrządek ogarnięty. Jak mówiłem wczoraj, po tych wszystkich roszadach zostało tu 25 sztuk. Także idealna obsada. Nie jest przesadzona. No i takie już mniejsze, bo te największe pozabierane. Także co? O, widzę, że wody to jest tutaj łopór. Może tata dolał wcześniej, ale na pewno nie trzeba dolewać, więc można działać dalej. No i dobra, kolejna belka podstawiona zamiast tamtej, którą wyścieliłem, żeby właśnie nie wiało tym jałóweczką. No to i woda tak też nie będzie zamarzać. No dzisiaj rano myślałem, że nie zamarzła, bo sprawdzałem, a okazało się, że tata mnie uprzedził i tam już troszeczkę gorącej wody zaniósł, żeby puściło. Ale teraz jeszcze jest, także do rana powinno to wytrzymać.
I nie zamarznąć rano, będziemy coś odmrażać, chyba że naprawdę ściśnie mróz, to wtedy standardowa procedura. Beczkę z tym wozem, z tym wozidłem do obory wstawiamy, postoi pół dnia, nagrzeje się, rozmarznie, wyprowadzi się koło południa, jałóweczki się ponapijają i na wieczór znowu się zabierze, jak będzie miał być mróz jakiś silniejszy. A jak na dłużej będzie się tak działo, takie mrozy przyjdą, to już nie chce mi się ciągać tego woza, mam mauzera i wannę, po prostu z mauzera w wannę nalewać 2-3 razy na dobę, żeby się spokojnie ponapijały. I więcej nic do szczęścia nie potrzeba takim zwierzakom. Generalnie co, już w sumie po obrządku tylko przywieźć im taczkę śruty i porobione, ale jeszcze w międzyczasie to sobie podgarnę krówkom, jak już tu się kręcę i ładowarka odpalona. Także mówię, no żeby mieć wszystkie jałówki w tych betlejemkach, to ja bym miał połowę obrządku przy tej młodzieży, albo i jeszcze mniej. To jest naprawdę petarda, szybciutko się to obrządza. Jedyny minus to ta ściółka, że ją się zużywa, ale jakoś tam przetrwamy. <laughs> Dobra, ciśniemy dalej z obrządeczkiem. Na koniec obrządku zawsze podaję hormony i dzisiaj mam drugą dawkę prostaglandyny dla tych dwóch zrzutek. Zobaczcie przy okazji sobie, jakie piękną rozpiskę zrobiłem, żeby się nie pierdyknąć, o której godzinie, co, kiedy, jak i którym sztukom. O, jak mamy te duże cyfry na kolczykach. O, tu zero uciekło, ale dobra, będzie wiadomo, o którą chodzi. Nie ucieknie daleko, znajdzie się. Także tutaj już mam taką rozpiseczkę i macie też tam na niej jakie leki, w jakich okresach czasu, ale to i tak bez uprzedniego badania i zalecenia lekarza nie polecam stosować. Kiedyś próbowałem sam na sztukę ustawić tymi hormonami, co zostało, jakieś krówki i wychodziło to nie za specjalnie, więc zawsze polecam uprzedzić to badaniem, żeby wiedzieć, jaki cykl mamy tutaj, jeżeli chodzi o ruje. Także co, dwie koleżanki dostają prostaglandynkę. To były zrzutki, ta, która w listopadzie widziałem, że zrzuciła. No i druga też jak około miesiąca, myślę, że pewnie w tym podobnym czasie. Nie wiem, jaka tu mogła być tego przyczyna, absolutnie. Prawdopodobnie jeszcze nie wyleczony do końca jest IBR i BVD mimo szczepień. Wiadomo, to trzeba czasu, żeby to wyeliminować ze stada cholerstwo, więc może to byłoby tą przyczyną. Także co, lecimy z zastrzykami.
I pora kończyć ten obrządek. No dzisiaj dużo się nie działo tego dnia, no ale wiecie, dużo i niedużo, można tak to powiedzieć. Osypeczka podawana, także już też i te ogarnięte, tak sobie na koniec została mi ta osypka, bo zająłem się innymi tematami, ale po drodze przyszedłem zobaczyć też, czy woda nie zamarzła i na szczęście nie. Z tego względu, że tam z tamtej strony co stoją bele, wiatr wieje i jak zasłonięte jest belami, to nie ma tego przewiewu i ciepłe powietrze, znaczy te poidło jest jeszcze pod dachem, tu gdzie jest to ciepłe powietrze od obornika idzie i nie ma po prostu tak możliwości szybko zamarznąć, bo jakby wiatr był od strony północnej, nie południowej, to by pewno marzło, nie byłoby siły. Ale do teraz przynajmniej po śrucie będą miały czym się napić, położą się i do rana przeleżą. Rano zobaczymy, czy zamarznie, czy nie. Miejmy nadzieję, że nie. To będzie mniej roboty. No i lecimy z nurskim monologiem na koniec dnia tradycyjnie, tak żebyście nie byli zawiedzeni, że ten punkt dnia będzie pominięty. Ogólnie, jak zauważyliście wcześniej, ten dzień zleciał głównie na sprawach urzędowych, jednakże bardzo ważnych, także już temat azotanów mam zamknięty. Jak już dokończę modernizację, będę wiedział co i jak tam z centrali będzie odpowiedź, to też Wam może opowiem, bo to będzie ciekawa historia z tym przebojem i z tymi kombinacjami alpejskimi, no ale no, inaczej się nie da, powiem Wam szczerze. Inaczej się nie da inwestycji pociągnąć w takiej skali, w jakiej kurczę ja rozpocząłem, żeby to jakoś inaczej dopiąć. Także osobiście polecam korzystać z jakichkolwiek się da funduszy, dlatego zawsze szybciej to gospodarstwo troszkę pchniemy do przodu, zwiększymy jego konkurencyjność na rynku. Także też tu z modernizacją będzie bardzo ciekawy temat. Myślę, że poruszę go przy okazji tego, co w tym roku przyjedzie na gospodarstwo, żeby pokazać, że się jednak da i nie trzeba brać kredytów. Ale to będzie później. Co dzisiaj działo się na stadzie? Dzień dezynfekcji legowisk, co drugi dzień. Jak pamiętacie, może w daily vlogach ja już sobie to odpuściłem, bo było wszystko dobrze. Somatyka około 200 średnia na stadzie się pojawiła. No ale szybko, szybko wróciłem do dezynfekcji regularnej i znowu co 2 dni. I już też się nie bawię w wapno, tylko lecę drydenem, zwłaszcza że teraz jest ten okres tych zapaleń płuc.
To te wapno wiadomo, podrażnia gorzej, prychają, prychają i żeby ich tutaj dodatkowo, zobaczcie, jak się przyszła, przymila, no, żeby ich dodatkowo tutaj nie obciążać. Ogólnie co z tymi zapaleniami płuc to nie jest powiania, tak jak ja początkowo sobie pomyślałem, bo wokół w gospodarstwach wszędzie się słyszy, że to jest non-stop nagminny problem. No i ten problem też doprowadził do tego, że dwie krowy zapalenie płuc zostały na stadzie. No ale to zawsze takie słabsze sztuki to akurat pierwiastki, więc gdzieś tam coś tam mogło się wydarzyć, że no właśnie, no, były osłabione i szybko tą infekcję złapały. No i tyle. No jeszcze jedna krowa dzisiaj miała trawieńca robionego, bo no, po porodzie, ale to już wieloródka i po prostu odwapnienia dostała takiego dziwnego, bo to nie było takie, że ją ścięło z nóg, to taka była osłupiała, osłupiała, nie jadła, bo mi to wapno było podawane przez 3-4 dni, mimo to ona nie jadła, trawieniec wygazował i niestety takie przypadki też się zdarzają. O, i jako ciekawostkę powiem, bo z reguły jest, doświadczenie mówi, że jak jałówka ciężko jest ją zacielić, to ona się wycieli, później już nie ma możliwości jej zacielenia. A dzisiaj zasuszałem pierwiastkę, która właśnie była taką jałówką, powiedzmy, co się cieliła w wieku 30 miesięcy, pierwszy raz. I drugą ciążę załapała od strzała i to jeszcze poseksowanym po Freemanie. Pierwsza ruja, pierwszy strzał i wynik pozytywny. Także wszystko to są, można powiedzieć, statystyki, ale nie zawsze one się sprawdzają. Tak samo jak jest ze statystyczną pensją krajową, można przyrównać to do tego, że statystyczny Polak je gołąbki, ale jeden je kapustę, a drugi mielone. Także tak to właśnie wygląda, więc nie ma co się zrażać. I dlatego też ja i starsze jałówki, jak jest możliwość, jak jest wszystko dobrze, próbuję inseminować, można powiedzieć, do upartego, do 2 lat ją próbuję zacielać. Po 2 latach, no to wiadomo, niektóre, to jest sporadyczne, które nie złapią, ale to, no mówię, zdarza się na jałówkach, są niekiedy takie oporne, ale zawsze warto ją według mnie spróbować zacielić do tych 2 lat, no bo chować od cielęcia nową tą jałówkę kolejną, no to to są duże koszty, a niech ona się wycieli raz, jedną laktację da dobrą i też lepiej zarobi niż sprzedać ją na mięso, tak? Jest moje skromne zdanie, no chyba że ktoś ma nadmiar tych jałówek i nie ma gdzie tego trzymać, no to taką segregację można stworzyć. No i cóż, no i takich ciekawostek chyba wszystko na dzisiaj. Cielęta jako tako się mają, prócz jednej jałoszki. Jedna jałoszka dzisiaj w nocy padła.
To już też się przyznam, bo tak nie ukrywam po prostu tego. No. Ona była osłabiona od początku właśnie. Zawsze była ta mniejsza w kojcu i zawsze miała problem z tymi płucami. I teraz doszła ta fala tych zapaleń i jak ją ścięło, także nie było ratunku dla niej absolutnie. Ale reszta cieląt na dobrej drodze. Powinny wychodzić z tego, miejmy taką nadzieję i to jakoś tam przejdzie. Ten, co odbierał właśnie padłe zwierzę, pan, bo mnie nie było dzisiaj, mówił, że nie wyrabia się, że tego jest tak dużo w tym momencie, to musi jakiś wirus po prostu krążyć w powietrzu. Tak samo jak i u ludzi jest sezon na grypę i ludzie chorują na grypy, tak samo i zwierzęta jest teraz sezon tutaj, coś, jakiś wirus w powietrzu chodzi, że te bydło łapie zapalenie płuc. No niestety, przed tym nie uciekniemy. Innych objawów nie ma, także to nie jest raczej choroba niebieskiego języka, bo ona w takiej skali to nie ma szans teraz się rozprzestrzeniać, więc bądźmy spokojni, to nie jest niebieski język, tylko po prostu zwykła wirusowa i tyle. Dobra, kończymy ten dzień, bo tu nie ma co bardzo opowiadać. Zenek niech tutaj dalej sobie sprząta, kontynuuje, a ja idę do domu odpoczywać po tym dniu. Jutro będzie ciekawie, jutro będzie, powiem wam już, przyspoileruję, uruchomienie nowego nabytku. Nie ma Joskina, czymś trzeba przepompować, pompy też jeszcze nie zrobiłem, bo jak widzicie, codziennie w biegu, codziennie w biegu, codziennie coś. Ale myślę, że już po tych trzech królach to się za to trzeba będzie zabrać definitywnie. Także co, kończymy dzisiejszy film. Dzięki za obecność i widzimy się jutro.